SiemaCie, witajcie, z tej strony Fireman, jest ze mną Onor.
Zaczynaj. Hej, cześć widzowie, z tej strony Onor.
E, Powiem pokrótce, obejrzyjcie sobie odcinek e, pierwszy Onora, szczególnie obejrzyjcie pierwszy Onora, ponieważ ja miałem problemy techniczne z nagrywaniem, w związku z tym zacznę od trochę dupy strony i generalnie od Onora drugiego odcinka swojego pierwszego, stąd dlatego też będzie widać, że mam jakiś level nabity i tak dalej. Są też tego plusy, ponieważ e, mapę będziemy odkrywać e, moją postacią na nowo. To też jest dobra rzecz. I tak jakoś będzie.
O.
Także startujemy. No. E, dodam dodatkowo, żebyście oglądając e, od razu na samym początku powiedzieli, co byście chcieli konkretnie zobaczyć, gdzie z Onorem w pierwszym odcinku żeśmy ob- obgadywali, ale warto by...
Ale na razie, na razie mamy plany na y, ten. E, baza, dino trzeba poswajać, więc na razie trochę planów mamy.
Także roboty jest, a jest to.
Właśnie.
Dobra, ja pomału podążam w stronę naszej bazy.
Okej.
O, Siretius, o.
A teraz coś, a coś ci pokażę. Teraz będzie taki specjalny odcinek dla Firemana.
Za chwilę mnie zabije yy, Dilo, ale dobra, uciekłem. Uciekłem.
No niech, niech cię zabije.
Dobra, już uciekłem od niego, także na spokojnie. Oh, już jestem blisko, blisko, blisko.
To będzie niespodzianka.
Hmm. Ciekawe, co za niespodzianka, no. Fajnie, fajnie.
Patrzysz.
Okej. Okej.
Wrzuciłem drewno?
Okej. Okej. Czy dobrze mnie słychać?
Tak.
No to się bardzo cieszę.
Kiedyś drewno wyrzuciłem, a nie wiem gdzie. Bo się zbagowało.
Eee... Jestem, panie Onorze, już jestem.
To dobrze.
O, piecyk postawiłeś, patrzę. A coś do żarcia w pierwszym rzędzie ogarnąć.
E, wrzuciłem metal i nie ma tego. E.
Standardowo pod szóstką.
Mm.
Dobra. Teraz tak, co bym potrzebował? Pewnie mam twoje trzy dzidy.
E, to łuk sobie weź na pewno.
Ja chcę na razie. Teraz mam zadanie bojowe, bo muszę coś skraftować. To nie wiem, czy mam tyle skóry, muszę zobaczyć. O.
Dobra.
Skórę jakbyś mógł pozbierać.
Dobra, zaraz, zaraz polecę, coś tam ogarnę.
osiemdziesiąt. Potrzebuję. Ja też po drodze, a ja idę po drzewo.
E, dobra, czyli idziesz w tamtą stronę, tak?
Gdzieś po drzewo idę, no. Ale nie wiem, czy aż tak daleko będę szedł.
Dobra, to ja spróbuję ogarnąć.
Skórę.
Tak jest.
osiemdziesiąt bym potrzebował.
Skóra. No, oczywiście spróbujemy.
A jak będę widział jakiś dodo albo coś, to też będę ubijał.
Dobra, to ja tak. Dzida to przede wszystkim to musimy zrobić trochę strzałków.
Więcej byś musiał zrobić tej yy, skóry, bo łóżko trzeba jeszcze jedno zrobić.
Dzidy. Dobra, to się da też ogarnąć. Tutaj nic nie ma. Pyk, pyk. Dwójeczka.
No nie ma na razie żadnej skóry. Żadna skóra nie łazi.
Mm. <clears throat> Żadna mówisz?
Żadna nie chce łazić.
O, dobrze. Tam gdzieś Dilo chodził, ten, który mnie lał przy tych filarach, wiesz, tam jak się biegnie przy tej skrzyni drugiej, co bo żeśmy zbierali w pierwszym odcinku.
No, no, no. A kiedy to było?
Yy, temu minut parę dosłownie.
No właśnie. Było dawno.
Mhm. Coś nie po mojej myśli się... O, teraz jest lepiej.
Sześć łuda mi jeszcze brakuje.
Luda?
No ja stąd zbieram.
Piciu, piciu. I lecimy dalej. Co by nie było pitu, pitu. Piciu, piciu.
Łuda mamy już.
Uda macie? Towarzyszu, dobrze. To jeszcze na skórę, na skórę to ty poczekasz, na razie to ja lecę.
Ta skóra.
Fiber, strzały.
Ja mam dwa.
I zaraz będę próbował skórę zdobywać.
Dobrze.
Dobra, dam trochę postaci odsapnąć. Bo się zdziajała. Na którym Pterus chodzi po naszej wyspie?
Jak mi się popsuła jeszcze?
Dziesiąty. Co ci się popsuło?
Siekiera.
O.
Ale to już naprawiłem.
No ty dobrze.
Gdzie uciekasz, tak cię złapię.
Dobra.
No jeszcze
Na, strza na strzały, poczekaj, co idzie, zawsze zapominam. Drewno chyba. Yy, a, Fiber Thatch.
nie, Thatch, Fiber, Flint.
Mhm.
Flint.
Thatch, Fiber, Flint, czyli słoma, krzemień i, i, i krzemień, krzemień, aha, było, było. Krzemień, krzemień. Bo tutaj trochę tego musimy połupić. Drzewko. Konkretnie słoma. Mamy godzinę. Mhm.
O, i levele wpadły.
Okej. Okay. Trzaskamy strzałki.
O. Uuu, takie tanie to jest? Nie problem.
Co tanie mówisz?
Łóżko?
czterdzieści łóżko. Skóry.
No zaraz skraftuję. Już to jedno, to co chciałem, to skraftowałem, teraz łóżko kraftuję.
Jakoś tu gdzieś... O, trajkan. Na czterdziestym. Ale za mało strzału mam na razie. Na trajka.
Dobra, ja już łóżko skraftowałem. Idę do bazy teraz, po ciebie.
Dobra.
Ile mi poziomów wpadło? Dwa, ładnie. Mam dwudziesty piąty, mogę trajka oswajać.
No to elegancko. Ja mam siodło na trajka, jakby chciał. Znaczy, nie zrobione oczywiście, ale odblokowane. Tak.
Odblokowane, no, to trzeba skórę najpierw nazbierać, żeby...
Tak, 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 na spokojnie.
Ja wracam do bazy teraz.
To wracaj do bazy, coś tam, nie wiem, pomału ten. Ja za chwilę tutaj będę polował na jakieś zwierzynę, żeby właśnie skórę ogarnąć trochę, nie?
Nie, teraz lecimy na wyprawę.
Gdzie konkretnie, powiedz?
Teraz nie ma polowania. Teraz ci pokażę pewną jedną ciekawostkę.
Okej, to ta niespodzianka?
Tak.
Spoko.
Dobra, jak wejdziesz do bazy,
Tak.
to zobaczysz swoje łóżko, a zobaczysz moje łóżko, dobra?
No, tylko że ja na razie do bazy nie wracam, więc...
Musisz.
Muszę, tak? Okej.
No, a jak chcesz iść ze mną na wyprawę?
Aha, dobra, to dasz mi chwilkę, kolego sympatyczny.
Ta chwilka już minęła.
O, to trochę dłuższą chwilkę daj.
Najlepiej jeszcze itemy odłóż.
Jak będę w bazie, tak? Okej.
Tak. Nie, teraz wyrzuć.
Tak? <laughs> Dowcipny jest Onor, prawda?
O, dowciapny.
<laughs> Jak zwykle. Dobra. Chwilę mi to zajmie.
To nie może to też. Moje łóżko, a twoje łóżko. Tyle samo wytrzymałości.
O. Ty to masz takie szpitalne, co? <laughs> Z materacem.
Moje mo- można podnosić.
A właśnie. To ja wiem, które chyba.
Ale to chociaż przypomina łóżko.
To ja wiem, które.
To twoje wygląda tak, jakbyś, nie wiem, szmatą się nakrył.
E, no słuchaj, to, to jest łóżko, wiesz, ze strzechy, jakbyś nie patrzył, nie?
Słuchaj, w poduszce masz siano.
No generalnie to jest siano.
A moje to już jest jakieś bardziej eleganckie.
O, poczekaj po drodze, Dilo. Właśnie go trzaskam. Ależ mnie trafił, skurczybyk. Dobra, jest.
Nie może zginiesz.
Nie, już jest Dilo pozamiatany. Tylko oślepił mnie.
A?
czternaście skóry.
Ej. Nie wystrasz, dobra?
No, postaram się nie.
Daleko masz?
Eee, dość blisko. Daj mi dosłownie chwilę. Eee, chwila, chwila. Już punkty doświadczenia mi rosną, więc jestem bardzo blisko.
Zbieram sobie kamień na plaży.
A widzę cię.
A tam sobie kółko jest, to, to jest i temu odłóż.
Dobra.
dziewięćdziesiąt sześć kamienia przez tę chwilę zbierałem.
No, proszę pana.
Weź moje wyro?
No, widziałem, widziałem, no.
Od, odłóż itemy wszystkie.
Dobra.
Weź trochę mięsa, żebyś nie padł z głodu, nie?
Eee, dziesięć mam chyba, to...
No to ci starczy.
Dobra, czekaj, czekaj, teraz ja muszę te itemy podkładać.
O, dziewięć narko mamy już.
Dobra, to to już podkładane.
Będzie dla ciebie miła niespodzianka.
Dobra. Mięcho mam.
Chodź.
Idę.
Tu jestem, czekam na ciebie.
Idę. Ha.
Skakuj. Ale nie wyskakuj poza.
No nie wyskoczyłem, no nie, nie, spokojnie.
Mówię ci, nie przestrasz się. W którą stronę muszę płynąć? Ja spojrzę sobie na mapę.
Przyczajony tygrys, ukryty smok. Przyczajony tygrys, ukryty smok.
Tak się nie przyczaję, bo jak zobaczysz coś, weź miał dopiero przyczajony tygrys.
Co ty wymyśliłeś już?
Ja sobie obrócę kamerę, jeśli można. A, dobra.
Na razie to płyniemy pod słońce, to...
No to niech płyniemy. Co tam było?
I don't know. No coś tam...
Na roślin.
Co to jest w ogóle?
Na roślinki. Nie. Weź sobie na K, nie? I oddal sobie kamerę. To będziesz widział.
Czyli tak płyniemy pod słońce, że i tak nic nie widzę.
To sobie obracaj w kółko tą kamerą.
Nie no, obracam generalnie, płyniemy cały czas, wiesz.
Nie masz cały czas pod słońce. Skręcamy w ogóle? Nie wiem, w którą stronę ja skręcam.
Ja też nie wiem, bo płyniesz w takim miejscu, że cały czas iść, ciągle iść w stronę słońca.
O, tak. Gdzie on płynie?
<laughs>
Ja tu chcę płynąć. Kręć!
A, mam.
Kręć, łódeczko, kręć.
Iść ciągle, iść w stronę słońca.
O.
Albo płyń, ciągle płyń w stronę.
Stałem.
Na miejscu jesteśmy?
Nie jeszcze. W miejscu by, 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 będziesz wiedział, kiedy będziemy na miejscu.
Okej. Okej.
Na pewno nie widziałeś tego jeszcze.
Yy, z tego widziałem, ale tamtego nie. I tego też nie. <laughs>
Cały czas pod stronę słońca płyniemy, nie?
No mówię, jest taka piosenka, tylko że nie płynie, a iść.
Aha, dobrze, dobrze płyniemy. Teraz tylko się obrócę lekko. Włączę soka. Gdzie jest ta wyspa?
Hmm.
Dobra. Tak musimy płynąć teraz.
Okej.
Patrz, no ale na K jesteś?
No na K jestem.
Mapa ci się przynajmniej od...
Ty chyba lepiej widzisz, bo ja cię panie, ja cię panie widzę tylko jeden wielki blask, nie?
Co? Jak, a jak podniesiesz kamerę do góry?
No to troszkę
Tak, żebyś tylko widział wodę i od góry nas widział?
to widzę troszkę, no ale yy, kawałek oślepia.
A wyłączyłeś Bluma?
Bluma? Co to jest Bloom, powiedz mi? To coś w ustawieniach?
Jest to gamma jeden. O, zbliżamy się. Jest płaszczka. Zbliżamy się.
O, teraz widzę tę wyspę.
Powoli się zbliżamy. Kolejna płaszczka.
Daj gamma jeden?
Tak?
Masz ciemno?
No, dużo ciemniej. Wy...
Graj na razie na takiej.
Wyspę widzę.
Dziwne, że ich na razie nie ma. Powinny być.
Ich?
Nie? Dobra, czekaj, ja zrobię.
<laughs> Nasze postacie. <laughs> Nie wiem, czy nie macie też widzowie wrażenia, że,
O, chyba już wiem, gdzie jest.
że czasami ich te wyrazy twarzy i rozglądanie się to takie e, lekko <laughs> chore. Ale to...
Płyniemy na koniec mapy.
Okej.
Tam na pewno to będzie.
Okej.
Megalodon koło nas.
Okay. To też na gamie jeden lecisz?
Co?
Też na gamie jeden lecisz?
Raz.
Na gamie jeden lecisz też?
Nie, ja jadę na normalnej. Ja widzę pod wodą.
A to pod wodą, jak wiesz, sesnuję kamerkę w dół, to coś widzę, nie? Ale...
To może tak będę je widział. Coś. Olej jest pod nami. Dziwne, że tego nie ma. Ostatnio były.
Mhm.
Teraz nie ma. To dziwne. Pewnie wyskoczy, jak nie będzie, nie będę chciał.
<laughs> Płaszczka jest, no.
Ale nie chodzi o płaszczkę.
Chyba koniec mapy, co? Nie jeszcze.
Ale tego nie ma. Do, do końca mapy jeszcze trochę. To jest to nudny odcinek, ale chcę to Firemanowi pokazać. Żeby się później nie spotka to.
Mhm. Czyli chcesz mnie na...
Dobra, przepłynie, przepłyniemy sobie kawałek.
chcesz mnie na coś... Chcesz mnie na coś uczulić, tak?
Tak. Chcę ci powiedzieć że tyle, że możemy czasem tego nie przeżyć.
Okej. Tutaj boty są? Chyba nie ma, tak?
Nie, tu nie ma botów.
Okej.
Jest coś innego.
Aha.
Coś, czego nie można oswoić na przykład.
Aha. Tak dla odróżnienia.
Tyle ci powiem. Tak. To jest na oficjalną, na oficjalu Warku.
Nieźle.
Tak.
Więc...
I to tylko w jednym miejscu jest, czy w każdym możemy to spotkać?
We wodzie.
Ale w każdym miejscu w wodzie.
Nie, w jeziorze tego nie znajdziesz.
No tak, no, czyli oceany, no.
Tak, w oceanie. W każdym miejscu oceanu może być. Tam, gdzie jest głęboko.
Okej.
Chociaż to teoretycznie pływa na dnie. Znaczy przy dnie, teoretycznie.
Teoretycznie. No to teoretycznie, skoro mówisz, że wyskakuje, no to nie może też...
A patrz, megalodona latającego, widziałeś?
O, no, o.
Przynajmniej.
I tam po prawej stronie chyba Carbonemys.
Nie, to jest ta, Pelargonis.
A, Pelargonis, jasne. Myślałem, że Carbonemys, bo one tak samo. Nie.
Patrz pod wodą.
No, tam co ja widzę, tylko widzę Megalodona dokładnie i widzę gdzieś tam
Megalodona. Który właśnie pływa, płynie w górę. Gdzieś tu jest, obok nas.
Megalodon taki. A widzisz, na ptaszka sobie zapolował.
A ptaszek nic sobie z tego nie robi.
No nie. Ptaszek się na niego wykupciał jednym słowem, więc...
O, teraz odleciał dopiero.
O. No faktycznie. Wystartował szybowiec.
Jum. Drifting. Patrzysz, to wyskoczy jak nie będzie, nie będę chciał.
I pewnie kiedy będziemy mieli itemy.
Nie, bo wtedy nie będę pływał. Nie, o, płynie, płynie!
Widzę, widzę to coś.
Płynie! Zejdź z łódki, patrz, płynie!
Co, co to jest?
Płynie!
O kurde!
Patrz, za ile damage'a zadaje.
O w dupkę.
Ciebie to nie ugryzie, bo to jest, nie jest agresywne. On łódki gryzie.
Ale jazda. No jak mnie, jak, jak mnie nie ugryzie, jak ugryzło. Zabiło mnie.
O, zabił mnie.
Mnie też.
O, się zdenerwował. A widziałeś, jakie to wielkie było?
Ja pierniczę. Widzieliście to?
To jest nowy dino wprowadzony przez twórców. On jest nieoswajalny. Patrz, zrespiłem się w twoim łóżku, a w moim.
Myślę, że... Ja, ja pierdzielam to, czyli generalnie jest to...
Niebezpieczne.
No, ale udało nam się, znaczy udało się Norowi pokazać to, co e, chciał pokazać.
Znaleźć. No to, było, to jest jeden z nowych dino, który ostatnio w update'cie wprowadzili.
Nie no, masakra po prostu.
On się, po prostu nie da go się oswoić, nie?
Nieźle. Może z czasem coś e, twórcy wymyślą, że będzie się dało oswoić, ale na razie widzieliście, jest to ciekawe stworzonko.
Moje to moje.
Ja sobie jakieś tam mięsko wziąłem tylko na razie. Na razie tutaj muszę sobie też te inteby z powrotem poprzerzucać.
To, to czekaj, co ja potrzebowałem? Co, co robimy jeszcze na tym odcinku?
Eee, wiesz co? Myślę, że Mm.
Myślę, że najważniejsze.
Chyba jest zrobione.
No i to co nowe, jedno nowe stworzonko było pokazane.
E, dokładnie, więc myślę, że chyba możemy... E, chyba tak, chyba, chyba zdałoby się, żeby to tak e, troszkę zrobić, więc możemy startować.
Zakończyć ten odcinek. No. No i to, to, to do zobaczenia w następnym odcinku.
Więc trzymajcie się, hej, do zobaczenia.
Cześć.